Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj na naszym stole Systainer, a w Systainerze
Akumulatorowa szlifierka kątowa e, A G C osiemnaście sto dwadzieścia pięć L I pięć przecinek dwa E B plus.
zapraszamy.
Zapraszamy. Słuchajcie, wiecie już jaki, jaka szlifierka, wiecie jakiej firmy. Zresztą także widać po Systainerze i po kolorze e, szaro-zielonym. Firma Festool. Następne mm, narzędzie, które e, otrzymaliśmy na testy i też chcielibyśmy Wam to pokazać.
I teraz tak, z ciekawych rzeczy na temat tego narzędzia możemy Wam powiedzieć, że jest to nowość. W końcu, bo to było bardzo często zadawane pytanie, jak to jest, że Festool ma wszystko na akumulator, a nie ma szlifierki kątowej. Ma. Jak widzicie, w końcu ma. Jest ona z nami. To jest nóweczka.
Tak, e, zobaczycie, zobaczycie nóweczka naprawdę e, czysta. E, z-, jeszcze nie.
Jeszcze nie zdążyliśmy jej pobrudzić.
E, dzisiaj będą, e, dzisiaj będą przeprowadzone nowe testy, e, z nowym na-, urząd-, z nowym narzędziem.
Tak jest. Jedyne co zrobiliśmy przed filmem, wyciągnęliśmy akumulatory i akumulatory zostały naładowane do pełna, więc oba są pełniusieńkie, no bo to zestaw z plusem, czyli w zestawie mamy dwa akumulatory, a są to akumulatory osiemnastowoltowe.
Zgadza się. Z takich, e, parametrów, które, mm, możemy Wam jeszcze powiedzieć, to przykładowo prędkość obrotowa zaczyna się od czterech i pół tysiąca do ośmiu i pół tysiąca obrotów na minutę.
Co od razu świadczy o tym, że ma regulację obrotów, bo ma takową od jednego do sześciu.
Tak.
E, średnica tarczy standardowa jest to sto dwadzieścia pięć milimetrów,
Tak. Gwint, e, wrzeciona bądź kołnierza to jest M czternaście.
czyli również standardowy.
Tak.
Bez, e, jakby kołnierz jest beznarzędziowy, co jest też fajne, mimo że w zestawie jest klucz, możemy sobie spokojnie poradzić bez klucza.
Mhm.
E, pojemność akumulatorów, bo tutaj mamy dwa, każdy ma po pięć i dwie dziesiąte amperogodziny.
Zgadza się. Waga, e, całego narzędzia, e, z akumulatorem to jest dwa przecinek siedemdziesiąt kilograma.
Tak jest. Zastosowanie standardowe, tak jak w szlifierkach kątowych, czyli cięcie.
Szlifowanie.
Tak jest. Cięcie materiałów, metalu, kamienia, betonu oraz przy zastosowaniu odpowiednich tarcz również drewna.
Zgadza się. Natomiast lekkie prace, e, szlifierskie to na przykład, e, gratowanie metalu.
Tak jest. Czyli możemy jej również używać do szlifowania. Możemy na nią również zakładać szczotki Mosiężne bądź metalowe, w zależności od tego, jakie potrzebujemy, bądź różne tarcze inne, specjalne, dlatego że ma regulację obrotów i możemy sobie spokojnie regulować w zależności od tarczy, którą posiadamy i w zależności od prędkości, którą będziemy używać. Ma podwyższoną wydajność.
Zgadza się. Bardzo fajną e, informacją jest też taka, że szybka praca, e, szybka praca dzięki e, wydajnemu, bezszczotkowemu, e, a więc także nie wymagającego e, konserwacji e, silnika. Silnik mamy tu E C T, T E C.
Tak, E C T E C, E C T C, różnie mówią.
Oczywiście.
My mówimy E C T E C. Bardzo fajny silnik, sprawdzający się, odpada nam wszelkiego typu wymiana szczotek i tak dalej. Dzięki temu konstrukcja też jest bardziej zamknięta. <clears throat> Super sprawa. Co? Nie będziemy Wam mówić o wszystkich parametrach tego urządzenia, bo, bo możecie to sobie znaleźć w sieci, bez sensu jest przedłużać. Zajrzyjmy, co jest w środku.
Tak, zajrzymy, zajrzymy do środka, pokażemy Wam, co jest w środku, jak wygląda cała zawartość. Następnie przejdziemy standardowo do naszych testów.
Tak jest, mamy dzisiaj rurkę, mamy profil stalowy. Będziemy trochę ciąć.
Szlifować, ciąć.
Tak jest.
Zapraszamy.
Zapraszam. Systeiner standardowy. W środku, jak to jeden z kolegów mówi, rozpałki do grilla, czyli e, instrukcje obsługi, również do ładowarki, wszystkie informacje techniczne na temat akumulatorów, nie akumulatorów. Wszystko tutaj mamy. Jest tego dosyć sporo. Dobrze, że sporo miejsca pod wytłoczką będzie, gdzie to przewozić. W zestawie mamy również ładowareczkę. Jak widzicie, jest to T C L sześć, standardowa naklejka z informacjami na temat tego, jak zachowują się diody w momencie ładowania, nieużywania i w momencie, w którym coś nie tak dzieje się z samym akumulatorem. Dosyć spora, ale z możliwością zawieszenia na ścianie. Jak widzicie, to przewężenie do zawijania kabla w transporcie jest naprawdę fajne. Akumulatory dwa, jest to Festool pięć i dwie dziesiąte amperogodziny litowo-jonowy, jak widzicie. Naładowane oba w pełni, zadbaliśmy o to przed testem. W środku mamy jeszcze naszą szlifierkę, do której zaraz przejdziemy, wraz z uchwytem. Dwie tarcze Festoola oraz naprawdę porządny kluczyk.
Tego się na razie pozbędziemy. Sama szlifierka wygląda w ten sposób. Jak widzicie, mamy oznaczenie, że jest to silnik A C T E C. Regulacja obrotów od jedynki do szóstki. Włącznik znajduje się u góry. Jak słychać po pracy silnika, ona się, tarcza się rozpędza, następnie jest wyhamowywana, co też jest fajne. E, oczywiście standardowy akumulator z dwoma przyciskami do odpinania i ze wskaźnikiem naładowania. Tu jeszcze mamy blokadę wrzeciona. Tak jak Festool nas przyzwyczaił, wszystkie rzeczy, którymi możemy manipulować, są oznaczone w kolorze charakterystycznej zieleni. I w tym momencie możemy spokojnie wykorzystać tą naszą beznarzędziową nakrętkę. Tarcza może. I w tym momencie tarczę mamy założoną. Regulacja osłony, położenie osłony odbywa się poprzez e, tą czarną dźwignię. Na, e, dociągamy do siebie, przekręcamy tak jak potrzebujemy. Zwracamy uwagę na informację, która jest tutaj wytłoczona, w którą stronę kręci się tarcza. W zależności od tego, jak potrzebujemy, zakładamy sobie nasz uchwyt. Jest to uchwyt, jak widzicie, VibraStop, więc nie będzie przynosił nam wibracje na ręce w trakcie pracy. Tyle z grubsza na ten temat. Tarcze festoolowe są bardzo dobrej jakości, ale żeby troszeczkę ten nasz test utrudnić, to część cięć wykonamy na pewno na tarczach dostarczonych, część cięć wykonamy na innych jakichś zwykłych tarczach. Zobaczymy też przy okazji, przynajmniej dla siebie, jaka jest różnica w zużywalności tarczy. Montujemy i urządzenie mamy gotowe do pracy. Przechodzimy do testu. Prędkość mamy ustawioną na piąteczkę. Działamy. Spróbujemy teraz docisnąć maksymalnie <clears throat> i zobaczymy, czy nam się zatrzyma.
Tarcza się zużyła. Jeszcze raz. Jak widzicie, maksymalne dociskanie nie yy, zatrzymuje tarczy.
Zamontowaliśmy naszą rurkę. Spróbujemy teraz pociąć. Mamy ustawione na piątce, więc tniemy. Jak widzicie, bez najmniejszych problemów. Ucięliśmy dwa kawałki. Jedno pod lekkim obciążeniem, drugie natomiast użyłem troszkę większej siły i w zupełności daliśmy radę.
Praca, którą wykonaliśmy tą szlifierką, e, ja jestem naprawdę jestem zadowolony, bo jeżeli chodzi o cięcie e, rurki, nawet na mniejsze kawałeczki, naprawdę rewelacja. Nie czujemy, nie czujemy tej mocy, lekko mocniej przyciskamy i ona tnie bez żadnego zatrzymania się.
Tak jest. Tak jak widzieliście przy tym profilu, e, który też pocięliśmy na takie tam malutkie kawałeczki, e, no to niestety tutaj już niebezpieczeństwo jest dosyć duże. Ja trochę nie doceniłem jakby szlifierki i w pewnym momencie e, dociskając na maksa widać było, że ona e, tak jest, czuć było, czuć tą moc, mimo że nie było nastawione na maksymalne obroty.
Odskakuje.
Pełna kontrola, bo to nie jest zabawka, to jest naprawdę
Nie, niestety, niestety to nie jest zabawka. Eee, trzeba trzymać ją stabilnie, stać stabilnie, aby się nie przewrócić nawet po ucięciu danego elementu. Także e, obroty, jak Wam mówiliśmy, no to dochodzą do ośmiu i pół tysiąca, więc no naprawdę to nie jest zabawka. Jest to sprzęt, e, który przeznaczony jest dla profesjonalistów.
przede wszystkim e, sprzęt jest naprawdę fajny. E, No tutaj jakby nic dodać, nic ująć. No, wykonaliśmy nim, myślę, circle about około siedemdziesięciu cięć mniej więcej. Jak już się nam znudziło, stwierdziliśmy, że nie będziemy tutaj układać kupek po pociętych plasterków, bo to nie ma po prostu większego sensu.
Mhm.
Z baterii ubył, e, ubyła jedna kreseczka e, przez ten czas, co oznacza, że do cięcia na przykład prętów zbrojeniowych czy tego typu rzeczy naprawdę można e, spokojnie tym działać. My cięliśmy też tym gwint sztangi, e, cięliśmy jeszcze e, e, pręty takie typowo zbrojeniowe. Daje sobie radę w zupełności. Nie będziecie na pewno, no kątówką nie pracuje się na budowie tyle, że nie będziecie na pewno musieli się martwić o to, że padnie wam bateria w najbardziej potrzebnym momencie.
Oczywiście, to się zgadza. Słuchajcie, co jeszcze wam możemy na przykład powiedzieć, cena, która jest na stronie producenta, bo cenę, którą wam podamy, to wzięliśmy ze strony Festoola. Cena bez V A T u to jest dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć złotych. Natomiast jeżeli no, z V A T-em, no to trzeba by było tam doliczyć prawie dziewięćset złotych. To wychodzi trzy tysiące dwadzieścia, trzy tysiące dwadzieścia złotych osiemdziesiąt osiem groszy.
No, tania nie jest.
Tania nie jest, ale no jeżeli ktoś myśli o profesjonalnej pracy, o profesjonalnym sprzęcie i ma na to fundusze, bo nie, bo wiadomo, że nie każdy, nie każdy po prostu e, może sobie pozwolić, ale dla profesjonalisty, który ma firmę, który korzysta z profesjonalnych narzędzi e, i ma, tak jak powiedziałem, i ma fundusze, to ta szlifierka jest godna polecenia, bo naprawdę e, do prac, których e, jej będziemy używać, nas nie zawiedzie.
My jesteśmy zadowoleni z niej. <clears throat> Znaczy, no, z wad, yy, no to cena.
Ale do ceny, z V A T do ceny, czy z V A T, jeżeli chodzi o narzędzie?
Z wad, jeśli chodzi o narzędzie, to cena, tak? No to to chyba jedyna, którą znaleźliśmy. Rzeczywiście e, ten Vibrastop działa e, i to...
Tak, nie czuć, nie czuć drgań, które są w czasie pracy.
Tak jest. E,
Tym bardziej, że możemy ją sobie zamontować z jednej albo z drugiej strony, nie?
tak, w zależności od tego, jak potrzebujemy. E, czy e, możemy polecić ten sprzęt? No możemy z czystym sumieniem, na pewno będziecie zadowoleni z niego. Natomiast to nie zmienia faktu, że e, musimy się uzbroić też, przede wszystkim nauczyć się ciąć tą kątówką.
Mhm.
Ona jest bardzo mocna. Jest wbrew pozorom dużo mocniejsza niż cały ten sprzęt, który mieliśmy tutaj do tej pory u siebie i nawet ten, którego nie widzieliście gdzieś tam z, w użyciu normalnym, a z którego my też korzystamy. Jest na pewno dużo mocniejsza. E, no i co? No i trzeba bardzo mocno uważać standardowo na e, pracę przy pełnym dociśnięciu, no bo tarcza zużywa się, jak wszyscy wiemy, dużo, dużo szybciej. Z...
Tak, to też na pewno e, widzieliście na e, jednym z cięć, że Jacek użył bardzo dużej siły i bardzo dużego e, obciążenia, że w pewnym momencie aż tarcza zaczęła się kruszyć i powstał po prostu e, pył.
Znaczy kruszyć, no tak szybko się zużywać po prostu, że, że widać było normalnie obłok pyłu, co zresztą widać tutaj po całej powierzchni e, jakby osłony i tutaj obudowy silnika. Natomiast dociskanie e, takie delikatne, umiarkowane, z lekkim ruchem w trakcie cięcia e, zaoszczędzi Wam na pewno tarczę i zaoszczędzi Wam akumulatora i ten akumulator starczy na znacząco e, więcej. Myślę, że tu bardziej się nie ma nad czym rozwodzić.
Nie ma. Słuchajcie, znacie z naszą opinię. Jeżeli ktoś z Was korzysta z, korzystał z tej szlifierki Festoola, zachęcamy do podzielenia się materiałem bądź zdjęciami. Także e, my z chęcią obejrzymy. I co?
I będziemy się żegnać. Zapraszamy Was standardowo na Facebooka, Instagrama i Twittera.
Na nasze vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia, live'y, które są co niedzielę o godzinie dwudziestej.
Również na nasz drugi kanał, a my na chwilę obecną się żegnamy. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska. Cześć!
Cześć!